<laughs>
<laughs> Chłop!
Biedny chłopak. O, tutaj właśnie ktoś... <laughs> O, wow!
No!
Jaka buła!
Jak się rozpuścił!
Ta postać jest moją...
Dawaj.
O, tutaj właśnie, no na pewno coś zrobisz, kolega.
Dzień dobry, witam serdecznie, ja jestem Yoshi, nadszedł czas, by wbić 3000 pucharków. Jest ze mną dzisiaj Nexe, cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie, słuchajcie, moi drodzy, w takim razie dzisiaj będziemy dobijać 3000 pucharków grając Rosą, więc będzie pewnie łatwo. Tak czy siak, Nexe, słuchaj, masz coś widzom do przekazania tutaj?
Tak, generalnie zostałem poproszony, żeby przedstawić kazanie, a więc generalnie proszę wejść do grupy Śmieszki Yoshiego. Już!
Dokładnie, słuchajcie, bo powstała nowa grupa na Facebooku z memikami z Brawl Starsa, więc jeśli chcecie wziąć też udział w konkursie na aż 2 megaboxy, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem na kanale oraz napiszcie w komentarzu mi swój nick z Brawla, ponadto wbijajcie na grupę Śmieszki Yoshiego. Możecie tam zapostować jakiegoś fajnego mema i pojawić się na moim kanale, na odcineczku, tak jak na przykład ta osoba i ten poprzedni zwycięzca. Więc polecam serdecznie. Tak czy siak, Nexe, jesteś gotowy na inbę?
No, już przestań gadać, chodź gramy. <laughs>
Dobra, no to gramy w takim razie. I słuchajcie, moi drodzy, generalnie powiem wam tak, że nie daję wam progu lajków, po prostu jak chcesz, to zostawiasz łapę w górę pod tym filmem, jak ci się spodoba.
30 tysięcy albo już koniec z YouTube'em.
<laughs> Tak, 30 tysięcy, albo po prostu idę pod most, albo nagrywam albo nagrywam testy.
<laughs> A dzień dobry, tu ktoś chyba postaci... O, czemu walnął mi?
Ogółem, dzień dobry, witam.
No ogółem to walnęło mi dwa hity w skrzynkę, niestety, przepraszam.
Widziałem, nie ma problemu. No albo słuchaj, będę robił testy denaturatów, co nie? <laughs> Bo to generalnie... <laughs>
<laughs> Poziomka 13! O tak!
Będę robił testy... O kurde.
Mój mentor nowy.
Powiem tak, celem jest, to tak jak widzieliście, dobicie mniej więcej 22 pucharków, więc my to zrobimy, słuchajcie.
Półtorej godziny nam to zajmie, ale zrobimy, no.
Zrobimy, nie ma problemu. O, patrz jak się bombią, słuchaj, no już mamy czwarte miejsce, więc nie jesteśmy najgorsi.
Dobra, mam ją chyba, okej.
<gasps> Okej, na krysztale.
Dobra, ja się zaraz widzę i idę go dojechać. Ej, w ogóle 4, dobra, wyeliminowaliśmy jedną osobę, w sensie jedną ekipę.
Tak, bardzo ładnie.
Dobra, lecę go zarąbać.
Znaczy, gramy słabo tę gierę, ale... O!
Dobra, tego też... O, dawaj, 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 dół. Mam go raczej, on mnie nie zabije.
Dobra, idę. Dobra.
O, pyk, dobra.
Jest! O!
Dobra, ale teraz mamy bardzo duży problem, stary, pod tytułem... Ja się muszę wyleczyć.
Pod tytuł...
A, ty grasz tą postacią, nie zbalansowaną.
No ja gram tą postacią niezbalansowaną, słuchaj.
Dobra.
Dawaj, dawaj, bombimy ją, dawaj, dawaj, no.
Dobra, stary. Ja do niej nie podchodzę, mnie za... rąbię.
Zabiję cię ogółem.
Za przeproszeniem mnie za...
Dobra.
<laughs>
<laughs> No, więc słuchajcie, plus 6 pucharków. Ja jestem bardzo zadowolony z tej gierki. Gwiezdny żeton nawet dostałem. Wspaniale, no czego chcieć więcej? No jedyne czego chcieć więcej to na przykład więcej ludzi na grupie i więcej subskrybentów na kanale. Ale dobra, to się zgadza, bo nigdy za wiele, że tak powiem.
To się zgadzam.
Dziękuję za tę wypowiedź.
No, dwie skrzyneczki mamy, ale superowo, ty.
Mhm. O, skrzyneczki. Tutaj właśnie mamy Franka.
Ale ty to robisz szybko, jaki karabinek zasrany.
No generalnie ta postać jest podobno niezbalansowana, tak słyszałem. Ja nią grać niestety nie potrafię za bardzo.
No.
Bo dopiero 70 pucharków tanie, ale to spoko.
Wow, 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 wow. Ja widziałem tam kolcik.
Ale propos niezbalansowanej postaci generalnie, to ty tam możesz się wypowiedzieć.
No to właśnie <laughs> miałem mówić, że wow.
<laughs> O, tu właśnie ultem pal gumę.
O kurde, ale nas zasrali. Słuchaj, bo tutaj na spokojnie.
No dobra, no ale ulta zmarnąłem.
Ale w ogóle jakie te gry są spokojne, bo tak balansujemy między wszystkimi, masakra.
Zostaw mnie! Okej, dobra. Przepraszam, że krzyczę.
Tak, czekaj, <clears throat> zaraz go dojadę, czekaj, zaraz go dojadę.
No nie wiem, ja sobie ultem stakuję na nich. No co za rakieciarz bez...
Chodź tu.
No nie wiem.
Patrz, o, ale się, pozdro, ale się wybombił chłop.
O, zabiłem go! O, pozdro, frajerze.
Dobra, czekaj.
Dobra, chodź, zabijmy tego Franka, póki on ma ten... Myszka mi... O, to myszka mi gdzieś uciekła.
Dobrze, spokojnie, czekaj.
Dobra, panie, dobra, ja go mam, spoko. Pyk!
O, proszę cię, dobra, trzecie miejsce mamy w takim razie, będziemy na plusie. I czekaj, tutaj, patrz, tutaj rzuca butlami do nas.
To jest tryb z robocikiem.
Nie, czekaj, to są energy...
Ojeju.
Nie, czekaj, tutaj, nie, tu są roboty?
Dobra, mam go. Pyk!
Nie widziałem tu ani jednego robota.
Fajny ten Leon. W sensie słyszałem, wiesz?
No mega fajne, patrz, kolcik boży. Czekaj, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, ojeju.
Ja pierdzielę.
O Jezu.
Ja pierdzielę.
<laughs> Nie wiem, co tu się...
14 pucharków. Znaczy...
No nie wiem, co tu się dzieje, widzowie, ale no generalnie no, idzie nam bardzo wspaniale. Czekaj, co...
O, właśnie tutaj robocik. O, ulti.
Patrz, czekaj, pomogą nam, pomogą nam, pomogą nam.
Ale robocik cię będzie walił.
Ale to spoko, to ja go też będę...
Ja idę tego bardziej od plecu zadźgać. Albo...
Dobra, czekaj. Wariat.
Gorzej z tą rozą. No, ulta odpaliła. Właśnie tego się bałem. Ją możesz rozwalić, nie?
Dobra, czekaj. O, nie, nie, wywalam się.
O, dobra. Mam ją, mam ją, mam ją, spoko. Dobra, pyk, GG.
Jest, jest, GG.
Pozdro.
Drugi win pod rząd, moi drodzy. To są gierki, to jest właśnie, tak się gra w tą gierkę, tak się gra po prostu w tą gierkę. Ej, strasznie easy to wszystko jest.
No, póki co łatwo. Znaczy, generalnie gdyby ten rakieciarz nie był cymbałem, to ta gra byłaby trudniejsza.
No, ale w ogóle chłop ładował ultimate'a co sekundę w ogóle. To ja nie wiem, o co chodzi.
No, dwa ulti rzucił, a trafił z dwa strzały. A, czemu Rosa istnieje?
No nie wiem właśnie. Ja jestem za wycofaniem tej postaci. Jeśli...
Ja jestem za jej... Oddalę się, bo robocik. Ja jestem właśnie za też za tą postać. No, ten też ma ulta, co strzała, no co za scam.
O.
O nie, robocik mnie goni.
Dobra, czekaj, robimy go, robimy go.
No, proszę przestać!
Proszę.
Tylko...
Proszę nie Ojej. O, kurde, czaszka mnie zbagowała. Co za frajerska czaszka, czekaj. Dobra, dawaj, robimy go. Trzy kryształy, trzy kryształy. To się opłaca, to się opłaca, to się opłaca.
No, klepaliśmy go tylko pół godziny, na szczęście.
Dobra, patrz. Cyk, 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 cyk.
My tutaj waliliśmy robocika, oni się walili nawzajem i już mamy punkty na plusie, pozdrawiam.
No. Tak. O, tak, pozdrawiam serdecznie, trzecie miejsce, tutaj szybciutko kryształy. Ja jestem gotów, żeby... O, dawaj, rozpuszczamy tego śmiecia. O, przepraszam, promuję hajs w internecie.
No właśnie ma ulta, wiesz? Jezu, ta Rosa ma 10 cubów!
Damy radę. Damy radę jakoś. Tylko kolcika wybombić trzeba będzie.
Właśnie. No, ale jak wybomimy kolcika, ona ma ulta, więc będzie ciężko. No nie wiem, ja mogę spamować. O, tutaj właśnie. O, tutaj kolejna.
Ej, kolejna Rosa. O, patrz, patrz, patrz. To jest
Robocik do nas. No, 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 wbijamy.
Dobra. O Jezu. Dawaj. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. A tą chciałeś?
Dawaj, dawaj.
O, <laughs> no to właśnie tutaj komunikacja, poziom ekspert.
Dowal ją, dowal ją, dowal ją. Dawaj. Tak, tak, tak. Dawaj, dawaj, ja z drugiej flanki, ja z drugiej flanki.
Dobra, ja się... No o, robocik.
No nie, no nie.
Ale, dobra, zabiłem ją, ale żyje, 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 spoko.
O, uciekaj!
Nie miał ulta.
Kolcik Boży!
Dobra, masz go.
O!
Pozdro!
Pozdro, poćwicz, frajerze. <laughs> O! Przepraszam serdecznie, dobra. Patrz, patrz, robot ich robi!
O, robocik, pozdro!
Robot ich... <laughs>
Jazda! Dobra, easy. No i nikogo nie...
Czekaj.
Poczekajmy, Yoshi, dajmy, niech robocika zadźga.
Dobra.
Zadźgaj go, robocik.
Halo, robocik. Robocik, dawaj za nim. Cyk.
O, tutaj już właśnie...
Cyk. Cyk. <laughs>
<laughs>
Chłop.
Biedny chłopak. A bo mu kupel wstała.
Chłop coś. A, ziomeczek mu wstał, no. Czekaj, tutaj.
No to na razie, ziomeczku.
Dobra, Rose. Dobra. Niestety, ale trzeba go wyjaśnić tutaj już. No, przepraszamy.
No niestety. Za mała strefa była.
Tak, przepraszamy widzowie, że nie daliśmy mu paść przez robota, no ale no takie jest życie.
<laughs> Biedny robocik.
Biedny robocik w ogóle. Został zbombiony.
Jesteśmy jakimiś totalnymi szefami tej gry.
I tak, naprawdę, stary, ty. Ja w ogóle może założę grupę, znaczy drużynę sportową założę, zacznę grać, będę pro playerem w Brawl Starsie.
W Brawl Starsach.
No naprawdę.
Pro playerstwo w grze na telefon.
Patrz. No pewnie, patrz. <laughs> No nie nazwiesz tego pro playerstwem?
Nie wiem, generalnie skill gap w tej grze jest strasznie niski, moim zdaniem, znaczy niski.
No troszeczkę jest.
W sensie, jak w Fortnite musisz nawalać po... No, sporo godzin, żeby się nauczyć grać, to tutaj już mniej.
No trzeba trochę.
Plus tutaj też taki minus, znaczy w sumie plus, że tutaj nie celujesz.
No.
Znaczy celujesz niby, no ale tutaj to celowanie.
Nie, ta gra jest mega lightowa akurat tutaj.
No, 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 taka strasznie na chillku. To jest w sumie spoko, bo nie ma w ogóle partii na esport. Są chyba jakieś turnieje, nie? Ale kogo to obchodzi tak w sumie?
Są, no.
Kogo obchodzi turnieje w tej grze?
No, są ludzie, których to obchodzi. O dziwo.
No, no to wszędzie.
<laughs> Dobra.
Ktoś na przykład CS-a dalej sportowo ogląda. <laughs>
<laughs> O, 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 o!
No, idę, idę. No. Czekaj, nie, nie, dobra, robocik się nie skupił na mnie, więc kozacka.
O kurde.
Dobra, ja idę na pozbierać cubesy. Tutaj właśnie 11 mamy.
Dobra. Ja tutaj uciekam ugłem.
Okej.
Dobra, czekaj. O, o, o.
Dobra, ja idę. O, tutaj właśnie ktoś... <laughs> O, wow!
O!
Jaka buła!
Jak się rozpuścił!
Ta postać jest moją...
Dawaj.
O, tutaj właśnie, no na pewno coś zrobisz, kolega. <laughs> 13 cubów versus ulti.
Nie, po prostu... <laughs>
Ja pierdzielę. Ta postać jest po...
Czekaj.
<laughs>
<laughs> Bez kitu.
Ja generalnie chciałem zaznaczyć, że ja to robię na żywo, więc ja nie przeklinam tak naprawdę.
Tak, dokładnie.
Po prostu mówię po i stopuję.
Dokładnie. Nie ma tutaj żadnych ofensywnych przekleństw.
Tak było. Tak, tak, tak.
Dobra, słuchaj.
To tylko dla mema.
W takim razie jeszcze jedna gierka i dobijamy 3000 pucharów.
4 gry, 4 winy. Tylko tutaj.
Tak. I zagram jedną gierkę Bo, czyli postacią na 3000 pucharów, moi drodzy, więc oglądajcie do końca, bo będzie warto. Bomby pod oko.
Patrz na to, po prostu wchodzisz w gościa i ty ginie.
Jak?
Nawet w tanka. Ale Mexicano, spadaj!
Meksykano!
No właśnie tutaj Mexicano TV versus Rosa TV.
Meksykano, wracaj, wracaj do Białego Stoku.
Mexicano co powinien iść tam robić?
Dobra. O. Cyk, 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 cyk. O, dobra, leżysz.
Taktyczne wywiady z panem Janem.
Dokładnie. Plus 21, 37.
<laughs>
Dobra, ty, przejmuję bota, przejmuję bota, przejmuję bota.
Ja właśnie... A, więc zostałem zasrany przez Colta Bożego. Tak dosłownie.
Nie!
Proszę nie ginąć!
Nie!
Dobrze.
Nie! Nie zginę! Nie!
O, ciężko. Dobra, go do góry.
Nie, nie, nie! Fuck, fuck off, fuck off. O, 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 oh shit, oh shit. Dobra, kolcik, bo ci bombę pod oko sprzedam.
Dobra.
Dobra. Oła, wywaliłem się, wywaliłem się.
O nie! Ile gemów! Dobra, chociaż...
Nie, nie, uciekaj, uciekaj. Dobrze, dobrze.
O.
O.
Wejdź do tych krzaków, wejdź tu, wejdź tu, wejdź tu. Dobra, nara.
Ja, co ty mu zrobiłeś?
No generalnie ta postać na blisko jest chyba lepsza niż Shelly nawet, albo byczek.
Ale chłopa rozpuszczasz, naprawdę. Ty, dawaj tego bota, dawaj tego bota.
No, szkoda.
Dobra, ja mam nieśmiertelność teraz.
No ja mam Mhm.
Dawaj. Czekaj, odsuńmy się, odsuńmy się, odsuńmy się.
O, pomagają nam koledzy.
No, ale fajni kumple. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dawaj go, dawaj go. Leć. Dobra.
Jak się odpalił w ogóle.
Uah.
O, tutaj właśnie Karl na ulcie. O, chyba giniesz, panie przyjacielu. No przykro mi, <laughs> ja 5 winów, 5 gier, ja pierdzielę.
100%, 100%, 100% win ratio, moi drodzy. Takich gierek nie zobaczycie nigdzie indziej, naprawdę. No, znaczy, tak mi się wydaje.
No, zgadzam się. Masz już 3000?
Mam już 3000, moi drodzy, 3000 pucharów dobite i cyk.
W pięknym stylu, w pięknym stylu.
Odbieramy w takim razie, słuchajcie, mamy tutaj boksa, więc boksa sobie otworzymy po prostu tak, tak o, bo czemu by nie. Więc tutaj punkty do Rose, ok. Tutaj mamy punkciki, punkciki ładujemy oczywiście w Nitę, bo Nita jest teraz moim mainem. Zbieramy sobie golda i słuchajcie, mamy Bo!
O! <laughs>
O, dobra, w takim razie pikuję go. Czekaj, gdzie on jest?
No, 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 zapraszam. Może ja też zmienię postać, bo za łatwo coś się gra.
Okej, czyli to tak wali po 500, okej. W ogóle ta postać ma śmieszne ataki, zauważyłem.
Nie. No, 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 taka strasznie... Wydaje się taka potężna.
No, taki potężny łucznik.
No niestety Morty ze skrzynkami ma ciężko. O, tutaj, no dobra, no nie może nawet nie podchodzę, co najlepiej?
Dobra. Dobra, czekaj, ja tutaj...
Chodź, podejdźmy razem w nią, bo ona nie ma ulta jeszcze.
No, dawaj.
Dobra, mamy ją?
O!
Zabij ją, proszę. Ja ją mam, spoko.
Dobra, uważaj, uważaj na bota.
Okej.
Czekaj.
Dobra, dobra. No ja sobie zgubię, spoko.
Jezu, jak się gra tą postacią, ty? Czekaj.
Trzeba go zabić, czy nie?
Wiesz co, tobie nie radzę w ogóle się zbliżać do niego, od tego zacznijmy.
No moja postać niestety nie jest zbyt dobra na to. Dobra, chodź, postójmy sobie, poczekamy, aż się wybiją.
No. Dobra, zabijmy sobie bota, tak we własnym zakresie. Dobra, weź się wbij na niego teraz.
No, no, no.
No tu właśnie.
Dobra. I teraz, ale spoko. O, wielkie starcie.
O! <laughs>
Dobra, szybko dobijamy go.
Dobra, mamy go.
Okej, mamy go. Słuchajcie, robimy kolejnego wina.
8.
Robimy kolejnego wina. Nie ma opcji, że nie.
100% win ratio. Oni mają 10.
100% win.
Ale jak podejdę do tej Piper, to ona ginie raczej.
Dobra. Czekaj. No to prawda. Ale jak mnie chłop bombi.
Ale mi walnęłam. Ona ma 10, stary, trzeba uważać. Dobra, trzymaj ich tutaj może na dystans.
Dobra, czekaj. Ała.
O Jezu. O, nie ma ulta.
O!
Spoko, straciła ulta.
Ona nie ma ulta.
O, mam ją chyba?
Dobra.
Mam ją, nice.
Dawaj! Dobrze, pięknie!
Pozdro. O, robocik.
Robocik, dobra, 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 dobra. O Jezu, miny, miny, uwaga.
O nie! Wylecz mnie.
Dobra, pomagam, pomagam ci. Czekaj. Dobra.
To nie? Okej.
Chłop, co... Czekaj.
Jezu, jestem fatalny na tym Mortisie. No jak to mnie trafiło? No nie, ginę chyba.
Ja nie umiem tym grać.
Ja też nie. Nie!
Dobra.
O, dobra. Jezu święty, jakie emocje!
A!
Robocik znowu w niego, dobra. No w niego idzie, więc whatever. O nie, fokus.
No nie, teraz w nas. O!
No nie, zostaw mnie!
Dobra, chłop ma miny, chłop ma miny. Tak! Dobra, jest win!
Tak, dobrze!
<laughs> Ej, co jest?
A on żyje!
O!
A ja już właśnie tutaj...
O nie!
Ona ma ulta, ona ma ulta, ona ma ulta, ale spoko.
Nie! Pomocy, pomocy!
Mam ją, mam ją, elo!
A! Jest! Słuchajcie, moi drodzy, więc no powiem wam, że dzisiaj na odcinku 100% win ratio mi coś takiego pasuje, więc
No ja jeszcze nigdy nie przegrałem, chciałem powiedzieć.
no, zero deaths. Tak czy siak, moi drodzy, zapraszam was na kanał Nexe Plus, na którym znajdziecie piękne odcinki z Brawl Stars, Nexe Pro...
Polecam! Serdecznie! Sorry, musiałem. Proszę na grupę wejść i suba zostawić. O tak.
Zostaw suba! Tak, cześć!